W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam ogólnie naszą wioskę. Jest dzisiaj ze mną Olek. No, niestety nie udało się z innymi osobami zagrać, ponieważ nie są w stanie. Chodź, Olek. Chłopie, co ty robisz? Teraz będzie cię gonił. Mogłeś tego nie robić. Nie mój problem.
Dobra.
Podsadź cię na 3 bloki do góry. Wtedy możesz go bić.
Czekaj. Ale ja bloków nie mam.
Gdzieś ty jest.
Jestem w morzu.
A to nie odpływaj za daleko. Gdzie ty jesteś? To na górę. Wypływaj. A, tu jesteś.
Chodź tu, pomóż mi.
Chłopie, ty się pająka nie umiesz zabić.
No nie. Błagam cię.
Dobra.
Dobra.
Tylko ten Zbyszek będzie cię gonił. Chyba że już się z tobą pogodził.
Pogodził się.
Czekaj, zobaczymy. Weź do niego podejdź, najwyżej cię zabije. Pająk! Odejdź ode mnie. Przyszła do nas Nastka. Gdzie ty, Nastka, jesteś?
Ja. Tu jest.
Gdzie? Aha, dobra.
No tu, w drzewie jesteśmy.
Ej, no Olek, posuń się.
Dobra.
Tu jest Nastka. Ścina drzewo.
Ja ścinam, a ja ścinam liście.
Aha, dobra.
Ej, ale dajcie mi trochę drewna!
Ja mam bardzo dużo.
To daj mi.
Dobra. A nie, nie bierz stąd, nie!
No to dawaj.
Wystarczy?
Nogi, dobra. Ja sobie zrobię crafting.
Dobra, budujcie swoje domki.
I ja mam crafting tu.
Ja mam w domu też crafting.
Gdzie? Nie,
Ale tutaj też jest crafting.
No. Nie rób ze swojego. Nastka, chcesz mieszkać ze mną, czy sama?
nie wiem.
Może ze mną.
No dobra. Tylko poczekaj się.
Też chyba.
Olek będzie mieszkać troszkę wyżej od nas. A my będziemy mieszkać razem. Filip będzie mieszkać obok nas.
Ale
Dobra.
Jolek, a co z twoim domem? Ty sobie lepiej dom zbuduj, bo zacząłeś, a nie skończyłeś.
O!
wiem. Ty.
Nie!
Ty, jaki
Dobra. To robimy tak.
Ej, Miki, poczekaj sekundę.
No dobra.
Coś powiedz, bo
Dobra. To tak. Ej, Nastka, chcesz buraki?
Ja chcę, ja chcę.
No daj. Daj.
Dobra, to chodźcie.
No poczekaj, bo mnie na razie nie ma na serwerze, sekunda.
Ej, Mikołaj, jaki... Ej, Mikołaj.
Co?
Ej, jaki ty masz mieczyk?
Ja mam siekierę.
Siemano.
Poka...
Anastazja.
Ale ja mam... Ej, chcesz mój jeden mieczyk?
No nie chcę, Olek.
Ale ja mam ten. Ja mam kamienny.
No wiem, ale siekiera jest lepsza od miecza.
Ej, Nasty, chcesz miecz?
Nie potrzebuję.
Tak?
No co ty?
<laughs>
<laughs>
Dobra, teraz kopię schody tu.
Dobra, ja sobie zbiorę kamień, posuń.
Dobra, tylko czekaj. Dobra, kop już sobie.
No dzięki. Sobie zrobię tylko siekierę.
Ja też zaraz sobie zrobię siekierę.
Iść sobie.
Nastka, jaki jestem!
Wszystko.
Ja do ciebie wskakuję. Ej, Mikołaj, musisz mi dać coś jeszcze. Ja prawie jedzenia nie mam. No nie, mam. Mam 30 buraków.
Dobra.
Mama, weźmiesz Mikołaja?
Co? Ale Nasti, my mamy kopalnię tu.
Co? Ale no poczekaj, bo ja sobie tylko wykopię trochę kamienia, no.
A ty masz kilof?
No mam.
Jaki?
Po co ty, Nastka, tutaj idziesz? Możesz wejść, mogłaś wejść do mojej kopalni, ale...
Ko!
Masz nie dokuczać, absolutnie.
Ja
Nastka!
Co?
No dlaczego ty mnie tu zamykasz?
<laughs>
Olek! Matko jedyna, co tu się dzieje?
Nie wiem.
Ej, dasz mi buraki?
Ja mam 30, mogę ci dać trochę.
No właśnie, zaraz ci dam.
Dobra, dobra, dobra.
Chodź, Nasti, gdzie ty jesteś? Dam ci.
No ja tutaj jestem. Tak.
Ja ci już dam.
Dobra.
Czekaj, stój, Nastka. No, odwróć się. Aha, nie, bo to jest Olek. Pomyliłem was. O, tu jesteś.
Bo ja... Daj mi dużo, bo ja mam, już mam powolność.
Mi został tylko jeden.
Ej, no Olek!
Ja 53.
No daj.
No to Olek, daj mi trochę, bo ja mam tylko dwa.
No, ale ja też potrzebuję.
Gdzie ty jesteś?
Daj mi, Olek. No.
Ej,
Mów coś!
czekaj,
Dobra, tyle wystarczy.
ale ja zero, ja już mam 0.
Dwa, aha. No to ja już nie wiem. To weź se z mojej farmy.
Dobra, dobra. Dobra.
Tylko czekaj, czekaj. To nie jest moja farma, człowieku. To jest stara farma jakiegoś starego dziada. Nie wskakuj. Czekaj. Ja ci sam to zbiorę.
Dobra.
Bo ty nie wiesz, jak tu się wchodzi, żeby nie zniszczyć mi tej farmy.
Wiem jak. No wiem, nie mogę po ziemi chodzić.
No i nie możesz skakać.
No.
Bo patrz, jak tu zejdę, to chyba się nic nie stanie.
Dobra, tyle wystarczy.
Dobra, mam dwa. Ja chcę teraz życia muszę zrobić. Dobra.
Okej. No to budujcie swoje domki.
Ale ej, Mikołaj, pomożesz mi, bo ja drewna nie mam.
No matko jedyna, Olek, no to dobra, to weź, zaczekaj. Dobra, masz całe.
Ej, mogę piecyk?
Dzięki.
U mnie w domu jest.
To dasz?
No to wejdź se do domu i ten, tylko mi go nie zabieraj.
No wiem.
Tu jest.
No, tu jest piecadło.
Bo ja sobie zbieram.
Piecadeum.
Ja też w nim jestem.
Ej, wiecie co?
Co?
Ja mam 5 rybek.
No to fajnie. Dasz mi jedną, ale najpierw usmaż.
No, no wiem, wiem.
Gdzie Nastka jesteś?
Tutaj.
Gdzie?
W swoim domku.
Aha, dobra.
Ja z Mikołajem mieszkam.
No.
Tak, Mikołaj?
No? Nie, Nastka ze mną mieszka.
No dobra. Pamiętacie widzowie, że my...
Nastka, nie zabieraj mi tu nic, okej?
No.
Zabrałaś coś?
Nie.
Ale pamiętacie widzowie, że my nadal nagrywamy filmik?
Dobra. Aha, widzowie, jak chcecie, no to mogę wam zmienić shadery. Bo nie wiem, czy takie wam odpowiadają. Jeżeli chcecie, żebym wam zmienił na jakieś inne, no to piszcie w komentarzu. Mogę wam zmienić. Mam naprawdę różne, więc jeżeli chcecie, no to mogę wam zmienić. No chyba, że mi się aktualnie ten najbardziej podoba. No więc... No jak coś ten, no to po prostu piszcie w komentarzu. Olek,
Ej, Olek.
O.
buduj se ten swój dom.
Ej.
A ja nie wiem, gdzie ja go mam. A dobra, widzę.
Olek. Olek, chodź.
Jak ty, Olek, nawet nie pamiętasz, gdzie ty masz dom, to ty naprawdę jesteś słabym mieszkańcem.
Olek. Ej, Miko, Miko.
Co?
Chodź, weź na chwilę do mnie, przyprowadź Olka.
Chodź, Olek, do Nastki, bo ona coś chce.
Nic nie mam. Gdzie ty jesteś, Nasti?
Tutaj.
Ona jest chyba u mnie w domu.
No.
Ale dlaczego ja u ciebie, Mikołaj, nie mogę mieszkać?
No, budujesz se dom, no to se budujesz.
Ale co?
Ej, Olek, chodź. Olek, no, chodź, bo mam.
Gdzie ty jest?
Masz
U mnie w domu
O dobra.
tutaj.
mogą mieszkać dwie osoby jedynie, czyli ja i Nastka.
Czekaj, czekaj, czekaj na...
Dawaj, bierz. Masz?
Dlaczego tylko dwie? Jak ty masz raz, dwa, trzy, czekaj, raz, dwa, pięć łóżek masz.
Dobra. To tak, kto z was chce iść do mojej kopalni?
Ja.
Dobra.
Ja.
Tylko ja kilofa nie mam.
Ja ci zrobię!
No to, a to już nie mój problem.
Olek! Olek!
Złoto? Ej, kto ma złoto?
Ja mam, proszę mi tego nie zabierać.
Ej, Olek, ja ci mogę... Ej, Olek, ja ci mogę zrobić kilof, jak chcesz.
Ej, gdzie jest jedna sztabka? Były dwie.
Ja. <laughs>
Olek! Oddawaj to.
Masz ją tu. Ale ja teraz, ja chcę sobie mieczyk zrobić.
Dobra, no to se weź jedną sztabkę.
Ale ja chcę jeszcze jedno, bo ja inaczej nie zrobię mieczyka.
Ej, Miki!
Co?
Dasz mi kamienia?
No weź se, Olek, to.
Dobra, dzięki.
No już ci mogę dać.
Jesteś najlepszy.
A może być taki inny kamień?
No kamień musi być normalny.
Dobra. To też jest kamień, tylko taki trochę inny, ale też z niego zrobisz rzeczy.
A dasz, dobra, to daj.
No to już ci dałem.
No ale ja nie mogę wziąć, nie mam.
No to wyjdź z craftinga i se weź, leży przed tobą. O. Dużo mam go, ja to uznaję jako, że... Ja na to mówię, że to są śmieci, no bo one mi są totalnie niepotrzebne.
Dobra, ja idę do twojej kopalni.
Ej, patrz, Miko.
No świetnie, a ja mam diamentową zbroję.
No to jeszcze lepiej.
Aha, dobra. Idziemy do kopalni.
Ej, tylko ja muszę sobie kilo zrobić.
Aha, czekaj Nastka, jeszcze tam nic nie wykopuj, okej?
Ale ja już wykopałam.
Ale co?
No dużo.
Ale co? No dużo.
Tylko nie kup mi... Czekaj. Ja już do ciebie idę, bo żebyś mi nie wykopała... Takiej... Tylko kop mi tam, gdzie są tunele, nie kop byle gdzie.
Byle gdzie ja kopię, no.
Aha, no to... Czekaj, gdzie ty kopiesz?
Gdzie wy jesteście?
Po co ty tutaj schodzisz? Ja mam zejście bardzo głęboko sam.
No bo chcę.
Gdzie wy jesteście?
No czekaj, Olek, przesuń się, bo chcę wyjść.
Tylko... Zakopałaś mnie.
Nastka, nie kop tam, chodź do mnie. Bo ja tam mam swoje te.
No bo... No ale ja tutaj chcę.
Olek, nie, źle idziesz, źle idziesz.
Ja tu zakopałem. A, no.
Ej, no kto mnie zakopał?
Olek.
Ja, niechcąco, bo chciałem wyjść.
No ale ja...
Chodź, Olek.
Odkop se.
Idziesz, dobra, idziesz.
Jaki ty masz sobie głębokie.
Dobra, ja...
Dobra. No to zbliżamy się już do celu.
Bo ja was nie mam. Gdzie wy jesteście?
No, głęboko.
A w jakim tunelu?
Czekaj, pójdę do ciebie już.
A ja tu sam będę.
Zostań tu, Olek, okej?
Ja tylko idę na dół.
No dobra, ale jak się zgubisz, to już nie mój problem, Olek, okej?
Dobra, ale ty po mnie przyjdziesz.
No, dobra.
Siema, siema. Ej, Miki, Miki, Miki!
Mikołaj.
Ej, Miki!
Co? Co?
Daj mi żelazo.
A ile?
No, 8.
A może być 7?
No dobra, dawaj. Dzięki.
Mikołaj, jestem. Dobra, idziemy. Mikołaj.
No co?
Mogę z tobą tam, gdzie ty pójdziesz do kopać, bo jak ja się zgubię, to będzie po mnie.
Czekaj, Olek, bo ty nie wiesz, gdzie iść.
Wiem gdzie, tutaj idziemy. A tutaj.
Tu jest zejście.
No.
Gdzie wy jesteście, bo ja was zgubiłam?
No to... Nie, źle, źle poszła, źle, źle, do tyłu, do tyłu.
Poczekaj chwilę.
No, czekaj. Tu jestem, chodź.
Tu jesteśmy.
To jest przeszkoda i nie ruszę po nodze, ja się denerwuję.
Mikołaj, dlaczego ich denerwujesz?
No już jestem.
No to chodź.
Dobra, chodźcie.
No już.
Mikołaj.
Olek, nie wyprzedzaj nas.
Dobra, ale ja tylko idę na dół.
Naska chyba po... Ała!
Mnie też ktoś uderzył.
Kto mnie walnął?
Nie.
Aha.
Na pewno nie.
Czekajcie, nie kopcie w tym samym miejscu, każdy kopie gdzie indziej, żebyśmy się, wiecie.
Ja tutaj na wprost. Ja tu na wprost. Błagam cię, nie błagam, nie bijcie mnie.
Jakbyście pytali, jesteśmy na poziomie minus 39, więc zaraz, więc będą diamenty.
Nie.
No.
Ale ja pochodni chyba nie mam.
O! Mam redstone.
Pokaż.
Mi? Daj mi.
Tylko nie wykopujcie tego, okej?
Dobra.
Bo ja chcę to sam wykopać.
Zaraz będzie... Ej, Mikołaj.
Co?
Ale ja nie mam pochodni chyba.
<laughs> No to... Dobra, to ci dam trochę. Czekaj.
Czekaj.
Dam ci 20.
Dobra, daj. Dobra, dzięki.
Nastka, a ty gdzie jesteś? Ej, gdzie jest Nastka?
Nie wiem. Daska. No dobra.
Gdzie ty jesteś?
Ja już jestem w domku, bo muszę, mam ten. Mam głód.
Co?
Mam głód.
A.
A, sobie schowałam do skrzynki.
No to nie chowaj nigdy jedzenia do skrzynki, pamiętaj. Dobra.
Bo nie miałam miejsca w ekwipunku.
Jestem. Ja tu muszę mieć... Ja...
Olek, ale ja tu kopałem.
Ale ja teraz.
Nie.
No ja tu też chcę. Nie chcę być...
No dobra.
Ja idę do diamentów.
Ej, jakby co to...
Ty, ale...
Ej, jakby co to już jest noc, już jest noc.
Co?
A dobra.
No to może już wracajmy. Ty, mam kolejny redstone!
Ej, Mikołaj.
No co?
A masz żelazo?
Dałem całe Nastce. Znaczy mam jeszcze w skrzynce.
A.
Ja już śpię, ja już śpię.
A do...
No to czekaj. To już do ciebie idziemy.
No.
Bo teraz i tak sama nie zaśniesz.
No.
Ja już śpię.
Musisz na nas czekać.
Ja już śpię.
Czekaj, Olek, bo ty mnie tutaj zaraz tak wyprzedzisz, że...
Czekać na nas. Dobra, i cię wyprzedziłem. A gdzie ja mam iść?
Tutaj. Chyba, nie wiem. Czekaj.
Siedzę pochodniami.
Nie. Na pewno nie tędy. Ja się tutaj czasami sam gubię.
No chodźcie, no.
No czekaj, Nastka, ty myślisz, że to tak łatwo stąd wyjść?
Bardzo.
Dobra, już zaraz będziemy, jakby co. Jesteśmy na
Dobra.
Idziemy zaraz.
zerowym, więc...
Skąd ty to wszystko wiesz?
No bo ja znam głębokość, na jakiej jesteśmy.
A jak? Skąd ty to znasz?
F3 klikasz i wtedy ci się pojawia głębokość. Nie powiem ci, gdzie to jest napisane.
A.
Widzisz?
Nie.
F3. Tak.
Pokaż, czekaj. F.
To jest na górze taki przycisk F3.
F.
Ej, no gdzie wy jesteście?
F3.
O, siema, ja tu jestem, siema.
Wszystko widać, ale ja nie wiem gdzie.
Dobra.
Ej, ale jak się z tego wychodzi?
No F3 też.
A.
Olek, to ty nie znasz takich rzeczy.
No nie znam, bo ja pierwszy raz takie coś słyszę.
Dobra, wychodzicie?
Ja dopiero to jestem nadal w kopalni.
No ja już jestem.
Dobra, zamykać go tam.
Nie!
No to se otworzysz przecież.
Weź! Ja ci zaraz. Gdzie to jest? Ja nie wiem, gdzie ja jestem.
Matko jedyna, czekaj.
Ej, Boże, ja się zgubiłem.
No nie zgubiłeś się, bo jesteś... No. Tutaj.
Dobra, ja już śpię.
Dobra, ja też już śpię.
Ej, no, Olek, zajmiałeś mi moje ten, łóżko.
No to idź do góry.
Macie dużo łóżek.
A to jest moje, ja sobie je zbudowałam. Villager na mnie stoi, ty.
No oni zawsze tak stoją. Bo są zazdrośni.
Bo są na... A dobra, to ja... Ej, Nasti, dasz mi żelazo?
No poczekaj.
Dobra, ja już wychodzę na dwór.
Zbiorę buraki z farmy, jakby co.
Dobra. Nasti.
Kto ma ziarno prawdy?
Ja nie mam.
A co to jest?
No, ja dostałem taką wiadomość, nie wiem, kto to zdobył.
Ja wiem.
Ja nie wiem. Ej, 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 ej.
Co?
Kto budował domek?
Ja.
A, to po twoim domku.
Co?
To po twoim domku, bo tam był creeper.
Aha. Ej, no weź!
No tak, ja szłam sobie i tam jest creeper normalnie.
Ej, węgiel znalazłem na tej górze.
I wybuch?
Ja mam...
Co?
Nie, wybuch koło mnie, ale ci nie zniszczył domka.
Mojego?
Nie, Olka.
Aha.
Ale było blisko, żeby zniszczył.
Ano, że... A nie, to nie jest to. To gdzie on wybuchł?
To tutaj.
U.
A, widzę.
Ej, Nasti, daj mi żelazo.
To. No poczekaj, ja idę wykopać coś.
Na tej górze będzie mieszkała Adela, jakby co.
Ja...
No.
Prawda?
Fajny dom, Dani, nie?
No.
No.
Najlepszy chyba, już lepszego się nie dało. I ona będzie mieszkała na samym szczycie.
Aha. Ej, czekajcie, bo ja się rozbiegam teraz. Zejdźcie. Czy? Czekaj. Ja się rozbiegam, żeby skoczyć na tą górę. Ale ja się nie rozbiec nie mogę. Kurde. Co tu się dzieje? Ej, ja się rozbiec nie mogę.
No to... Nie wiem, Olek.
Błagam, przyjdź mi tu pomóż.
Ale co ja mam ci zrobić?
No, żeby wiesz co.
No po prostu W. Klikasz.
Ale ile razy? Ile razy?
Nie, creeper!
U.
Ej, a jak nas zabije creeper, to gdzie się zrespimy?
U mnie w domku.
Bo jeśli nie chce,
No to ja sobie kliknę łóżko, bo ja nie klikam.
Ale nie, już kliknęłaś, bo już spałaś.
A, no tak.
Ale Olek mu zajął przecież.
Wystarczy tylko spać. Ale jak chcesz, to sobie jeszcze kliknij na wszelki wypadek.
Dobra.
Też.
Anastazja.
Olek, buduj swój domek lepiej.
Ja nie chcę.
Przecież Olka łóżko jak na nim leżał dzisiaj.
Jak nie zbudujesz swojego domku, no to trudno, będziesz bezdomny. <laughs> Nie, u mnie w domu mogą mieszkać tylko dwie osoby, za dużo to wiesz.
Nie, będę u ciebie mieszkał. Dlaczego?
Może lepiej nie.
Ale dlaczego nie mogę mieszkać, jak ty masz u góry pełno łóżek?
No, pełno łóżek. Chłopie, ja tu mam tak mało miejsca, ja nie wiem, czy remontu tutaj nie zrobię. Ten mój dom jest za mały, człowieku.
Ej, jakby co, to jest moja skrzynka.
I pomogę remonty robić.
Ej, to jest moja skrzynka.
Dobra.
Pokaż to dobra. Ej, dalej, ej, ale daj mi żelazo.
A ile chcesz?
Nie wiem, z 4. 3, 3, 3.
No ja.
Ty muszę. Muszę 4, 3.
Już ci daję sekundę, dobra, masz. No co ty robisz, villagerze?
Czekaj.
Normalnie.
Dobra, daj mi.
No dam ci, masz.
Dobra, mam.
Dobra.
Dobra. Teraz muszę ten crafting.
Robimy tak. Olek, ty budujesz swój dom.
No. No weź.
No ale nie możesz ze mną mieszkać.
Go.
Dobra, robimy tak. Możesz ze mną mieszkać przez kilka dni, a potem już mieszkasz jakby u siebie w swoim domku.
No. Daj mi telefon.
Może tak być, Olek?
No proszę.
Bo ja mam w domu, no wiem, że mój dom jest i tak trochę duży, no ale pod względem tych wszystkich villagerów to ich jest po prostu za dużo i nie ma tam miejsca. Jak chodzić.
Kurde, pamiętam, że ty brałeś.
Ej, ja zabijam villagera.
Nie, bo wtedy cię będzie Zbyszek gonił.
Tu ty masz dwóch?
Ja mam 3 Zbyszków we wiosce.
Dobra.
Jakby co jednego mam w domu.
Dobra.
Więc lepiej go nie zaczepiaj.
Mhm.
Bo jednego mam w domu, a wiesz.
Mhm.
Ale gdyby nie ten Zbyszek, co mam go w domu, nie? To bym zginął.
No. Ej, Miki.
Co?
Ja sobie tutaj buduję farmę.
Jak Zbyszka u góry zbiłem w nogę.
Dobra. Ale to czemu u mnie?
No tak, no co?
Dobra.
Dobra, ej, idziemy do kopalni?
Nie.
Ja nie idę.
Dlaczego?
Bo ja... Nie, ja chcesz to sam idź.
Ale ja się zgubię tam.
No to nie idź. Olek, to jest logiczne.
Far.
Ej, no, kurde.
Ja siekiery nie mam. Da mi ktoś?
No ja ci dam, masz. Gdzie ty jesteś?
Czekaj, czekaj. Dobra, łódka mi niepotrzebna. A nie, to mi niepotrzebne. Dobra, siekierka.
Ja drewna w ogóle nie mam. Takiego no.
Ja teraz jakby co jestem na farmie.
Dobra.
Dobra.
I zbieram moje buraczki.
Dobra.
Ale moja farma naprawdę szybko rośnie. Jeden dzień i już są.
Aha. O Boże.
Jeden minecraftowy dzień.
Aha.
No to wiesz, to jest bardzo szybko.
No. Mikołaj.
Co?
Ja mam sadzonki drzewa.
No to chcesz, to możesz gdzieś posadzić.
No to posadzę. Żeby było więcej drzew.
No.
Tu, ej, tutaj posadzę, okej? Tutaj blisko do...
Tylko może nie tak blisko. Dobra, niech będzie.
A tutaj będzie.
No. Tu jeszcze masz pełno sadzonek leżą.
Tutaj? Gdzie?
Ja, no tutaj.
A dobra.
Ja muszę się pozbyć moich śmieci.
Ja też.
Mam ich za dużo.
Ja też.
Co mogę tutaj dać?
Dobra, ja się pozbywam moich śmieci.
Mogę dać jeszcze. Mogę dać. Dirta. I jeszcze może nasiona. Dobra.
Ja tu tyle mam śmieci, że po prostu żyć się z tymi śmieciami.
O matko jedyna, co to jest?
<laughs> Nie wiem, co to jest.
Ej, chce ktoś żarcie?
Ale czekaj. Nie, ja mam dużo. Ej, ale tu jest mapa.
Ja nią wyrzuciłem.
Gdzie poka?
Chłopie. I teraz wziąłem twoje śmieci. O dobra, mam mapę, bo ta mapa jest ważna.
Wiem.
Matko jedy.
Dzwoni.
Nastka, ja myślałem, że najazd jest.
<laughs> Ej, no czemu ja zbieram wszystkie śmieci?
Bo Olek to wywalił. Jakby co, mam w ręce mapę naszej wioski.
Olek, czemu ty... Ej, a wiecie co? Czemu Olek wywalił jedzenie?
No właśnie nie wiem.
Messi.
Co?
Patrz, robisz gdzie ogródek?
No ja nie wiem.
Mogę ci pomóc, dam ci drewno.
No dawaj. No ale to...
Ale ja chcę iść do kopalni.
Ej!
Dobra, no to trzymajcie się widzowie. I koniec filmu. Cześć.